No mamy tutaj Sainta, weźmy go z łezką. On całkiem z łezką może być dobry, będzie częściej rzucał. Mercenary pod A nie chyba. Ale to też z tymi buildami stopki trzeba uważać, bo wszyscy to składają i w pewnym momencie masz tak, że po prostu trzy osoby mają ten sam build. Wiadomo, że siłą rzeczy po prostu no, trzeba któryś z tych mocniejszych buildów złożyć, żeby wygrać, ale też trzeba patrzeć, a nie tak w sumie wybrać sobie na początku i grać, nie? Patrzeć, co też inni robią. Tu mamy jakiegoś MTK. Dobra, mamy drugiego Sainta. Wezmę jeszcze Dariusa wstawię. To się okaże, co teraz. Szkoda, że nie mam tego augmenta pod te chemteki, ale zobaczymy, może oddadzą. No i proszę bardzo, na razie klasa. Free Elo. No to mamy jakiegoś chyba właśnie gracza, który rozdaje elo za darmo. To bardzo się cieszę. Bruiser. O, tu będzie czogaciarz z mutantem jakimś. Warwick. Dobra, i na razie tyle. Nic nie robimy. Zobaczymy, jak nam pójdzie, żeby trochę bank zrobić. Chemtech. I na niego walczymy? Nie, na Arkanistę walczymy. No to pewnie przegramy. I la loi, jak to się mówi. Podobno tak się wymawia. Aj, nie rzucił. Mógł jeszcze raz rzucić. Dobra, karuzela. O, jest Warwick, słuchajcie. Trójeczkę Warwicka byśmy mieli. Jeszcze z sukienką. Można by złożyć tę sukienkę na niego. Biorę Warwicka. Ja zrobię sobie Static Shiva. Damy na Warwicka. O, walczymy na pierwszego, na te chemteki. Zobaczmy, co bardziej odda. No, na razie chyba mamy przewagę. Dobra, powinniśmy wygrać z nim, chyba. No i dobra, jest wygrana. Przerwaliśmy mu winstreaka.
No i dobra, i teraz jakiś zaczek jakby wpadł, żeby mieć pięciu chemteków. To by było dobrze. Zak może, chociaż nie, no Mundo jeszcze nie poluje, ale Zaka bym przyłapał, może go poszukamy. Weźmy tę Samirę, zgodnie z sugestią. Do 20 sobie zrolujemy. Drugi Saint, dobra, no i tego Warwicka. Nie wiem, czy ta Samira mi będzie konieczna. Chyba ją sprzedam. Zobaczymy, jak będzie się gra rozwijała. I zobaczmy, co jeszcze z tej łezki moglibyśmy złożyć. Moglibyśmy złożyć z łezki. Archangel Staff nie za bardzo mi jest potrzebny. Frozen Hearta bym złożył, żeby jednak przeciwników może trochę spowolnić z atakami. Ale dostanę tutaj chyba, coś czuję. No, tutaj jest jakiś asasyniarz, niedobrze. Dedosik. Może jeszcze Heimera się uda złapać, co? Jest Heimer. Kurde, nie zdążyłem. Guardiana damy na Sainta. No ta Lux mnie niepokoi najbardziej zawsze ze wszystkich. No jejku. Aj, kombinacje takie. Trzecie miejsce. Było blisko. Było blisko. Ale zobaczmy, jak w punkty nas przekształci. Plus 24 punkty, słuchajcie. Ale nie wiem, czy oni chcą chyba snajpować nas.
No to <laughs> można się dogadać, no. Na następną rozgrywkę.
Ja od razu mówię, że ja trochę przytrołuję tę gierkę, bo o 19 musi plansza wjechać z rebusem, także wiesz.
No to przyjemnie.
Będę AFK, akurat będziesz potrzebował itemu, a ja tutaj będę rebus pokazywał.
No, czyli tak jakbym zjadł.
Nie, no pokażę rebus, ale w tle możemy działać, tak?
Na spokojnie.
Kotlet. Co ja miałem? Ja miałem wysłannika Bożego w poprzedniej grze, teraz jest kotlet Boży. Dobra, ja biorę Kassadina z tym, z pancerzem.
No to może być pionek na długo.
A gdzie Major?
Od razu zobaczymy, jaki mutant na wacie.
Jaki mutant? Attack damage, plus 20 attack damage i ability power. To chyba mutanty lecimy, co? <laughs> No jaki zgrabny kaczor.
Mnie to się nie podoba.
Też mam takie śmigło. A ty masz mniej zaawansowanego kaczora, masz takie same emotki. Uuu, co ja dostałem? Magnetic Remover.
Ja mam innego, ja mam na dwugwiazdkowego kaczora.
Ja też.
Ja mam w ogóle augment pod asasynów, nie? Więc ja chyba będę robił tak, że...
Pod asasynów masz? A ja mam co?
No,
Ja mam pod skrapyn.
więc ja chyba będę robił, wiesz, transpozycję całej kombinacji na siódmym, ósmym levelu pod Kajsę. Pod Akali. Dwóch popów disconnected. Pasuje mi to.
Reconnected już. Ja dostaję na bombę chyba. Chociaż może.
No ja szybko nie przylecę, ja mam na razie bolid w ogóle bez damage'u.
Ona przyleciał przeciwnik, a ty też przyleciałeś. Ale ty masz srebrną wajno.
Ja w mocnym rosterem przyleciałem. No mam.
No to wygrasz to, zobacz, patrz.
I srebrnego Dariusa na ławce.
A i chyba jednak... A i trafił tym. Nie powinien trafić.
Ale zobacz, nie straciliśmy HP. Dobra, jest już Shaco. Dobra.
<laughs> BKS był w syndykacie, a potem 1-7, no. Taki life.
No, takie życie, no.
<laughs> Takie życie, taki rap. A ta Zyra mi niepotrzebna. Walimy Trundla do przodu. Shaco mam jednego dla ciebie, jakby co.
No dobrze, zbieraj, zbieraj.
Drugiego nawet mam.
Zbieraj, zbieraj, bo...
Gość awczy chyba, wiesz? Ci różowi to awczą, bo niezebrane itemy cały czas leżą.
Możliwe, bo to są ci, co tam mają problemy z connectem, wiesz?
No i takich graczy lubię. Lecę do ciebie.
Przydasz się.
O, ale dostał strzałę z rękawicy. Ty, on tak poleciał do góry? <laughs> Ale się ten Dariusz leczy. Co to jest w ogóle? Dobra, dostał. Ale jeszcze jest Braum z tym. Z kolczugą. Ha! Wygrałem.
Aha.
Wygrałem na żółtego. Jest Akali.
Ale z chujowym itemem.
I mamy pierwszy pik.
Ale co to jest za item? Może być, ty! Może być! Pasuje.
Pasuje?
Być.
A co ty jeszcze potrzebowałeś?
I mam srebrną Akali. Dobra.
Nie mamy za dużo HP niestety. Ale pod wypłatę widzę, że tutaj grają się to jakoś tam im opłaca. Pewnie wszyscy pod wypłatę grają po tym filmiku teraz. No ale znowu, no patrz, składam gościa i przylatuje ten jego kompan.
Trzymasz jeszcze chwilę?
Nie. Nie, bo jak on przylatuje, to wiesz, jest koniec, no bo jest 10 piątków przeciwnika na tym. No to nie wiem, trzeba chyba robić takie kompozycje, że one się po prostu... Jeden full bomba, a drugi z tankami, że stoisz dłużej i tyle, nie? Bo nie wiem, jak inaczej to wziąć.
No ja mam full bombę, ale niestety nie mam perfekcyjnych itemów na Akali i to jest problem.
Oj, na żółtych się bije. Asasyniarz to jest tak zwany.
Ja na chłopa z 9. levelem.
No, ja wygrywam to, ale zaraz pewnie przyleci gość. Na kogo ty się bijesz? Na żółtego też, czy?
Jest problem, bo chłop ma... Nie, na niebieskiego. Ale jest problem, bo chłop ma Kajsę i ona ma Dragon Claw. No właśnie. Dragon Klona, Kajsę.
O, dobra, a gość ma tego, Swaina z trzema itemami. Ciekawe, czy... No i co? I czemu tak jest?
Że co?
Nagle mi załadował strzała za pół HP po prostu.
Bo nagła śmierć wjechała. Albo on miał tego traita może, że po 15 sekundach wali 3 razy więcej.
Nie wiem. Dobra, trzecie miejsce nie jest najgorzej. Ale trzeba inne chyba tutaj trochę po omacku. Ja przynajmniej budowałem. Ty i minus 20 punktów za trzecie miejsce.